Kiedy to się stało?
Dziesięć godzin temu. Osiemdziesiąt tysięcy zabitych. Epicentrum znajdowało się w budynku giełdy.
Jakie to uczucie?
Myślicie, że tego chciałem? Jesteście bardziej popierdoleni niż myślałem. Próbuję nie dopuścić, żeby to samo stało się w Nowym Jorku.
Kto to zrobił, sierżancie?
P L R i Salomon.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej. Dokładnie w tym samym czasie w Paryżu był Dima. Wiesz, co to oznacza?
Dima próbował temu zapobiec. Paryska bomba to pewnie jedna z tych zaginionych.
Bzdura! Tak czy siak! Pozwoliłeś, żeby to się stało.
Sierżancie, cofnijmy się w czasie. Do banku. Mówisz, że paryska bomba jest z tym wydarzeniem jakoś powiązana.
To nie mógł być Dima. Nie mógł.
Słucham dalej.
Wezwaliśmy pomoc, Kowadło trzy. Część kompanii Charlie, pierwszej pancernej. Przyjechali po nas. Miller przyjechał.
Miller. Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić! Nic ci nie będzie, Miller. Hej, zdążysz jeszcze na jego urodziny.
Tu kowadło sześć sześć. Zaczynamy misję do celu Alter. Ruszać i raportować odbiór.
Przyjąłem. Przemieszczamy się na rubież wyjściową bez odbioru. Przyjąłem, dowódco Kowadeł. Miller, trzymaj się swojego pasa. A to co? To wygląda jak ruskie B M dwadzieścia jeden, stara wyrzutnia rakiet. Niecelna, ale jak już trafi, to nie ma co zbierać.
Tu dowódca. Zwiadowcy donoszą o czołgach przed nami. Właśnie po to tu jesteśmy.
Słyszałeś, Miller? Na stanowiska!
Zrozumiano.
Kierowca cała naprzód.
Możemy ruszać. Moje G jest zajebiście skupione.
W gotowości.
Kowadło trzy jeden i kowadło trzy trzy. Widzicie coś, odbiór?
Na razie nic. Od tej pory każdy przed nami jest wrogiem.
Wrogie czołgi! Podkalibrowym ognia!
Poszło!
Utrzymywać prędkość, rozglądać się i meldować.
Są dobrze wyszkoleni, nie łamią szyku.
Trafienie, trafienie! Cel zniszczony! Dobry strzał! Wal do nich dalej! Zidentyfikowano ostatni czołg! Ognia! Niezły strzał.
Do wszystkich posterunków zniszczono jednostki pancerne wroga w sektorze. Ruszajcie i... Nieważne, zidentyfikowaliśmy czołgi. Czołgi przed wami. Atakować i zniszczyć. Zaatakować i zniszczyć. Jak mnie słyszycie?
Kowadło trzy jeden, widzimy pojazdy wroga na termo.
Kadłuby ukryte?
Nie wiem, Miller, przejdź na termo. W lewo. Kierowca, zabierz nas stąd! Strzelają do nas! Kurde, stary, załatw tych dupków! Dwa T siedemdziesiąt dwa zniszczone.
Dobra robota, trzy cztery.
Kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Pojazdy wroga zniszczone. Kontynuujemy misję.
Zrozumiano trzy jeden. Przemieszczajcie się do następnego punktu. Bez odbioru. Szczyt tego grzbietu trzy trzy. Odbiór.
Ostrzał! Namierzyli nas!
Do wszystkich posterunków. Stać, stać, stać! Nadlatują. Formować szereg. Powtarzam, formować szereg i czekać na instrukcję. Bez odbioru.
Do wszystkich jednostek, tu Super jeden jeden, jestem nad wami, podpinamy sygnał z U A V.
Łączę z mikrosamolotem. Jest transmisja.
Kowadło trzy jeden. Waszym głównym celem jest ta bateria rakiet. Wsparcie lotnicze w gotowości.
Przyjąłem, dowódco Kowadeł. Czekam na atak z powietrza. Spójrzcie tylko na ten pieprzony ul. Dobra, Miller, oznacz cel.
Kowadło trzy jeden. Widzimy waszą pozycję. Atak za pięć sekund.
Uwaga, jedziemy!
Super jeden jeden, tu Bulldog trzy trzy, misja wykonana. Minimalne zniszczenie na pozycjach wroga. Wycofujemy się. Odbiór! Przyjąłem trzy jeden. Przekażemy informację Ultra trzy cztery. Trzeba znaleźć kogoś do ponowienia ataku. Yy, dowództwo będzie musiało przejąć zadanie i zaatakować pozycję B D M. Bez odbioru.
Zmieniam na kumulacyjne!
Do wszystkich rozpocząć natarcie na mój znak. Trzy, dwa, jeden, już!
Jest kumulacyjny!
Kierowca, cała naprzód!
Dorwali trzy dwa! Jest!
Kowadło sześć sześć, trzy dwa oberwał, trzy dwa oberwał, pali się.
Wszystkie pojazdy naprzód! Naprzód!
Widzę dużo B M P, dużo wyrzutni P V, dużo piechoty.
Oni kurwa wiedzą, jak blisko jesteśmy?
Naprzód, Miller, nie zatrzymuj się!
Dowódco, zbliżamy się do nasypu!
Przyjąłem! Kontynuować natarcie na obóz!
Tam, północna strona, naprzód! Piechota, K M siedemdziesiąt pięć!
Kowadło trzy trzy, atakujemy piechotę wroga! Tu trzy trzy, trafili nas! Czołg sprawny!
Strzelają do nas!
Namierzyli nas!
Cel zniszczony!
Miller, baterie rakietowe na wprost. Zniszcz je.
Cel zniszczony. Drugi! Możesz, kurwa, mać! Kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy obóz wroga. Kontynuujemy misję. Odbiór?
Przyjąłem. Kierujcie się w stronę autostrady i kontynuujcie misję, odbiór.
Tak jest. Zabieraj nas stąd, Miller. Otwarty teren, przygotować podkalibrowe.
Chmura pyłu na prawo od nas.
Przyjąłem. Widzę. Z prawej na lewą.
Uwaga, czołg! T siedemdziesiąt dwa! Atakuje! Jest drugi czołg! Wycofują się, ścigać ich! Tam jest! Kieruje się w lewo!
Widzę. Nie zbliżać się do siebie! Zachować odstępy!
Przed nami pojazdy!
Podkalibrowym ognia!
Uciekają!
Dobry strzał! Wal do nich dalej!
Draśnięcie, draśnięcie! Wygląda w porządku! Kierowca, zabierz nas stąd! Zasadzka! Czołgi na grzbiecie po lewej!
Zasadzka! Czołgi na grzbiecie po lewej! Dobry strzał. Dobra robota, tak trzymać! Wróg się cofa! Uważaj trzy trzy, chcą nas wciągnąć w pułapkę! O mordę! Pod kalibrowym ognia! Uwaga na flankę! Ostatni czołg! Tak, zabij skurwieli! Niech zdychają! Trzy trzy, nie mam szyku! Przed nami pojazdy!
Do wszystkich kowadeł zaatakować i zniszczyć konwój wroga. Jak zrozumieliście?
Przyjąłem, pokaż im, Miller! Może długo złap rakiety Hydra siedemdziesiąt! Tu trzy trzy, trafili nas! Czołg ranny! Miller, przerwij ogień, zajmij się czołgami! Przełącz się na K M i ostrzelaj piechotę! Ognia!
I naprzód! Granatniki! Za ciężarówkami! Między ciężarówkami! Przerwać ogień! Przerwać ogień!
Tu trzy trzy przyjąłem.
Kowadło sześć sześć, tu trzy cztery. Zaatakowaliśmy i zniszczyliśmy pojazdy oraz piechotę wroga. Odbiór!
Przyjąłem. Kierujcie się na zachód w stronę autostrady. Meldujcie po dotarciu do punktu kontrolnego.
Zachować czujność. Jezu Chryste, ja pierdolę!
Bo jeden daje popalić. Biedne sukinsyny, byli bez szans. Lepiej oni niż ja, stary.
Kowadło sześć sześć, tu trzy cztery. Jesteśmy w punkcie kontrolnym. Odbiór.
Zrozumiałem. Kontynuujcie misję bez odbioru.
Dobra, panowie, skupić się.
Patrzcie na to gówno. Bez sensu. Czemu nie jedziemy na przełęcz przez pustynię?
Bo takie mamy rozkazy?
Kowadło sześć sześć, tu trzy trzy. Jesteśmy w punkcie kilo, odbiór.
Przyjąłem trzy cztery. Kontynuujcie do punktu Alter i meldujcie. Bez odbioru.
Przed nami coś jest. To jest! Nie widzę! Miller, podjedź bliżej, sprawdzimy.
A ten co odpierdala?
To chyba gostek z brygady tortur. To ci od transportu?
Eee, saperzy.
Niech mu który powie, że toczy się wojna.
Jebani pielerowcy nas zaskoczyli i wystrzelali jak kaczki, zanim odpaliliśmy ładunek. Potrzebuję kogoś, kto dostanie się do zapalnika i go zdetonuje. Ktoś musi tam pójść, ale to nie będę ja.
Rozumiem. Będziemy cię ubezpieczać. Uważaj na siebie. Ruszaj.
Ogień osłaniający!
Podnieś włącznik, Miller!
Dajcie do cholery!
Biegnij, mój ty skurczybyku!
Dawaj, dawaj! No już, pociągnij za spust.
Żygać mi się chce od tej kurewskiej fali uderzeniowej. Dobra robota, brachu. Dobra robota. Odwaliłeś za tego kolesia robotę. Należy ci się jego wypłata. Wracaj do czołgu, brachu. Potrzebujemy cię przy pięćdziesiątce.
Kowadło trzy cztery, przemieszczajcie się po głównej drodze. Zaatakować i zniszczyć wroga. Zameldujcie się przy granicy miasta bez odbioru.
Dobra, Miller, naprzód!
Strzelają do nas! Strzelec! Piechota R P G, lewa strona!
Po lewej, kurwa!
Piechota po lewej!
Do celu jeszcze kilka kilometrów. To łatwo nie będzie.
Zatrzymać ten pojazd! Najpierw R P G! Drużyna! Biegną! R P G! Przy terenówce!
Prawa flanka, prawa!
Rozwalić gnoju! Skupić się na R P G! Skupić się na nich! Kurde! Drużyna z R P G zdjęta!
Uważać na flanki! Ognia, ognia, ognia!
Pojazd! Czołg na stacji! Pięćdziesiątka! Pięćdziesiątka! To szaleństwo! Zbliżamy się do celu Under. Przyjąłem trzy cztery bez odbioru. Samochód Sumowca, rozwalcie go! Nasz zdjęty! Czołg trafiony! Kurwa!
Przyjąłem kowadło trzy trzy. Zatrzymać się pod estakadą. Wszystkie jednostki, tu kowadło sześć sześć. Zatrzymać się! Czekać na dalsze rozkazy.
Uważaj na samochody pułapki, Miller! Strzelec! Pojazd podchodzi na wprost! Samochody na wprost! Zatrzymaj się! Oni! Oni! Zatrzymać ten samochód! Walka! Prawa flanka, prawa! Następny! Zaraz za tym! R P G, godzina dziesiąta! R P G, godzina dziesiąta! Dobra, cel wyeliminowany! Przerwać ogień! Przerwać ogień! Dobra, Miller, naprzód! Kowadło sześć sześć, tu kowadło trzy cztery. Wyeliminowaliśmy samochody pułapki oraz piechotę.
Do wszystkich jednostek czekać na zmianę parametrów misji. Czekać!
Ciekawe, co się dzieje.